Piłka nożna to twarda gra, a jej rywalizacja często bywa bardzo zacięta. Po usłyszeniu gwizdka trwa intensywna walka, a na boisku dzieją się czasem rzeczy, o których nie śnili nawet filozofowie. Podobnie było w Świerklanach, kiedy to 8 drużyn walczyło o Puchar Wójta Gminy podczas pierwszego turnieju piłki halowej.
Warto wspierać młodzież, przede wszystkim wyciągnąć ich z domów w sobotę rano, żeby po prostu się poruszali, pograli i miło ze sobą spędzili czas.
Piłka nożna na mniejszym boisku, ale potrafi dostarczyć takich samych emocji jak mecze rozgrywane na ogromnych stadionach piłkarskich. Piłka halowa, zwana inaczej futsalem, cieszy się coraz większą popularnością i zainteresowaniem wśród zawodników i kibiców.
Bardzo modny ostatnio z powodu wybudowania Orlików sport. Zainteresowanie dość duże, drużyn jest 8, każdy z każdym w dwóch grupach.
Zacięta rywalizacja, mnóstwo padających goli, przyjęte zasady gry, ale przede wszystkim dobra zabawa towarzyszyły rozgrywającym.
Najważniejsze, żeby nie przypuścić przeciwnika do strzału, żeby obronić każdy strzał. No i dobrze się zachowywać, nie grać nogami, wspomagać drużynę jak najlepiej.
To nie pierwsza tego typu inicjatywa, którą realizuje gmina Świerklany.
Cały czas mamy u nas wydarzenia w gminie, są turnieje halowe w siatkówkę, w piłkę nożną, w tenis stołowy, w szachy, więc coś dla ducha i coś dla ciała.
Bo w zdrowym ciele zdrowy duch.
W Świerklanach przy Gminnym Ośrodku Kultury i Rekreacji po raz kolejny stanął Mammobus, w którym z bezpłatnych badań mogły skorzystać kobiety w wieku od 50 do 69 lat. Odbywające się przez 3 dni badania wykonywane były w ramach programu profilaktyki raka piersi finansowanego przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Rak piersi jest najczęściej występującym rodzajem choroby nowotworowej u kobiet. Głównym powodem, dla którego tak wiele kobiet nadal umiera z powodu nowotworu, jest zbyt późne wykrycie choroby. Dlatego tak warto regularnie wykonywać badania diagnostyczne, w tym mammografię, która jest jednym z najlepszych sposobów wykrywania raka piersi.
Najpierw był wniosek, później jego akceptacja. W Gminnym Ośrodku Kultury i Rekreacji w Jankowicach otworzono miejsce z pasją, które będzie realizować potrzeby seniorów.
Otwarliśmy klub seniora, cieszymy się z tego bardzo, dostaliśmy dofinansowanie i myślę, że mieszkańcy w wieku 60+ będą się mogli tutaj cieszyć, bawić, spotykać, wspólnie spędzać miło czas.
Jedni młodsi, drudzy nieco starsi. Każdy z nich ma swoje potrzeby, każdy z nich chce spędzać czas z innymi.
Seniorzy w Świerklanach są bardzo aktywni i wiek nie ogranicza ich tylko do tego, żeby siedzieć w domu, ale chcą wyjść i spędzać mile czas z rówieśnikami.
Ideą powstania Klubu Seniora jest integracja i aktywizacja środowiska seniorów. Klub stwarza seniorom możliwość rozwijania swoich pasji i zainteresowań, a także spędzania wolnego czasu w miłym towarzystwie.
Starsi ludzie po prostu już nie mają gdzie się spotykać. Młodzi mają swoje tematy, swoje wyjazdy, a starzy zostają w domu. I takie spotkanie, jak tu stworzono ten klub seniora, to jest coś wspaniałego. Mogą się spotykać, różne takie w każdym kierunku, co komu się podoba, w tym się sprawdzać.
A w klubie miejsce wyposażone w sprzęt sportowy, sala telewizyjna, aneks kuchenny, a także miejsce gier i zabaw.
Na ślubnym kobiercu stanęli pół wieku temu, to właśnie wtedy powiedzieli sobie sakramentalne tak. Dziś małżeństwa ze Świerklan odnowiły swoją przysięgę.
Ważne wydarzenie, jubileusz 50-lecia pożycia małżeńskiego, złote gody, małżonkowie dzisiaj odnowili swoje przyrzeczenia, więc myślę, że akurat dla nich dobra, można powiedzieć, takie wydarzenie dobre tutaj w gminie, bo świętują wspólnie razem 50 lat.
Małżeństwa, które ślubowały sobie miłość i wierność 50 lat temu, otrzymały medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Nadane przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej wyróżnienia wręczył wójt gminy Świerklany.
Wiemy, że czasami ci ludzie nie mają takiej możliwości się spotkać, a dzisiaj jest taka okazja, w którym po prostu ci mieszkańcy mogą wspólnie wymienić się doświadczeniami i przede wszystkim miło spędzić czas.
W uroczystości odbywającej się 5 listopada w sali Gokiru w Świerklanach wzięło udział 27 małżeństw. Każda z par posiada wyjątkowe przeżycia i wspomnienia.
Jest taka długa historia, dlatego że ja nie pochodzę stąd, tylko z Opolskiego. A mąż jeździł wtedy na motorze, nie wiem, tak przypadkowo przyjeżdżał gdzieś tamtędy.
I czy twój...
A mój wujek pracował tu na kopalni
I tu przyjechał i myśmy się tak zapoznali z tym wujkiem i ona też tu przyjechała na te osiedle do Boguszowic, nie?
i taki, mieszkaliśmy w Bogoszowicach.
No i tak my niby do niego, żem tam pojechał na odwiedziny. No i tak się to zaczęło, no.
No i tak się my zapoznali.
Żonę poznałem kiedyś, ona pracowała w jakimś spisie rolnym, brała udział, a ja byłem już w tym czasie, pracowałem jako leśnik. No i widziałem taką ładną dziewczynę w takim czerwonym płaszczyku, no i mi wpadła w oko. No i od tego czasu zacząłem się dowiadywać, kto to jest, gdzie ona mieszka. No i potem na jakieś zabawy wiejskie się jeździło. No i tak to powoli, powoli, no i w końcu zostaliśmy małżeństwem.
Życie małżeńskie nie składa się z samych pięknych, jasnych i dobrych chwil. Bywają momenty zwątpienia i zniechęcenia, ale złoci jubilaci mają na to receptę.
Małżeństwo to jest wielki kompromis. Trzeba być jednak, drugiego człowieka trzeba rozumieć, trzeba nie mieć swojego ego, tylko trzeba też po prostu, nieraz trzeba się wycofać z niektórych rzeczy, cierpliwość, no i
Ustąpić.
I trzeba ciągle myśleć pozytywnie o przyszłości.
Obie strony muszą być wyrozumiałe, bo różnie się zdarza. Są dni, powiedzmy, takie, że wszystko gra, są dni, <laughs> które, powiedzmy, nie zgadzamy się, no ale ogólnie ta wytrwałość doprowadziła do tego, że i zrozumienie, przede wszystkim zrozumienie doprowadziło do tego, że jesteśmy razem po 50 latach.
Złotym jubilatom ze Świerklan i Jankowic pozostaje życzyć kolejnych długich lat spędzonych w szczęściu, miłości i wzajemnym zrozumieniu.